No siemaneczko. Jak widzicie, pustelnia się tu zrobiła. Wszystko wytargane ze szklarni. Wytargane. Już wam mówię dlaczego. Bo na moich pomidorkach, które wszystkie dojrzałe zostały zebrane, pojawił się mącznik, więc musiałem pryskać. No i co, wypryskałem i wszystko wystawiłem na dwór i powiem wam, że zobaczcie. Ja się w ogóle nie spodziewałem, że tego tyle się zmieściło w tej szklarni. Jak to się zmieściło, to ja jestem w szoku. Zobaczcie, ile tego tu jest. Naprawdę ilość jest porażająca. Także po kolei teraz wam pokażę wszystkie roślinki. I jak mam coś do e, upłynnienia, to też wam pokażę. I zaczynamy tutaj od pierwszego. Musa acuminata Grand Nine. Musa acuminata Grand Nine. E, to jest z zeszłego roku pieniek, który został, który zdechł na wiosnę, no i wypuścił kilka odrostów. Ma tych odrostów ze cztery. Jeden już sobie rośnie kilka miesięcy w doniczce, także jest dobrze ukorzeniony. Także jakbyście chcieli, to już Grand Nine jest do zbycia. Jeden. Tak wygląda piękna roślinka. To jest bananowiec, który oczywiście daje jadalne owoce. Tutaj są moje granaty. Granaty, które w tym roku zostały wysiane z nasionek. Zobaczymy. Może w przyszłym roku wsadzę któregoś w grunt i zobaczymy, że będą rosły, bo podobno u nas dają radę w gruncie, także przetestujemy to. Póki co są w doniczkach. Kolejna alokazja. Przepiękna alokazja. Alokazja Sarawakensis Yucatan Princess. Zobaczcie, też tu jakieś odrościki ma. Jakby ktoś bardzo chciał, to mogę oddzielić i wysłać. Kolejny bananek Musa acuminata Williams. I zobaczcie, to jest osobnik, który był oddzielony w zeszłym roku jako odrost. Tutaj była roślina mateczna, która niestety zgniła, dała jeden jakiś odrost, tam jakaś, nie wiem czy to ee, kolokazja czy alokazja, nieważne. Coś tam się wyrosło, ale to wiecie, jak się ziemi używa ee, tak, ee, jednej do różnych roślin, to czasami się jakaś tam bulwka zapodzieje. Także tu jest Williams. Powiem wam, że ten, który rośnie w gruncie, jest dużo mniejszy. Tu jest opuncja indyjska, która mi się w tym roku złamała, o której był poprzedni film.
Tutaj mamy liść laurowy, czyli to jest nasza przyprawa, potocznie nazywany liść laurowy, a nazwa prawdziwa to jest, już wam mówię, to jest wawrzyn szlachetny. Tak sobie rośnie. Tutaj mamy, tu mam od Piotrka roślinkę. Nie pamiętam, jak się nazywa, także wam jej nie przedstawię, ale na pewno Piotrek nam w komentarzu napisze, co to jest. Tu mamy kolejna piękność, co prawda też od Piotra. Dostałem jako małą roślinkę. To jest alokazja cucullata variegata, która się okazała kolokazją mint. Nie wiem, czy to ładnie wyostrzy tutaj, zobaczcie. Ona jest naprawdę prześliczna. Naprawdę jest cudo. Jak ktoś będzie zainteresowany taką mint, to tutaj mam dwie sadzonki do oddzielenia. Więc no jest, jest potencjał, żeby mieć taką piękność u siebie. Ona jest naprawdę śliczna. Kolejna roślinka, alokazja S P Sulawesi Sabrina. Powiem wam, że nakupiłem kilka roślinek Macrorrhiza variegata. Nie udała się ta transakcja i w, w zamian za tą transakcję dostałem właśnie dwie bulwki takie no inne niż wszystkie, takie rzadko spotykane, plus tam jedną czy dwie makrorizy. Chyba dwie, dwie, tak, bo z jednej okazało się, że wyrosła prawdziwa Macrorrhiza variegata, a z drugiej zwykła Macrorrhiza. No i zobaczcie, i to są te właśnie, które dostałem bulwy w ramach wyrównania za tą transakcję, bo tam kilkanaście ich zamówiłem. I to jest właśnie ta Sabrinka. Powiem wam, że jeszcze nie widziałem tutaj na polskim rynku takiej, żeby ktoś miał. Ma mega, mega fajny tutaj właśnie taki tygrysi, e, tygrysie te łodygi liściowe. Naprawdę wygląda bajka. No i ma takie wąziutkie, trochę podobne do Jacqueline liście. Kolejna roślinka jest to Alokazja Hilo Beauty. Alokazja Hilo Beauty, bądź też inne źródła czasami mówią, że to jest inna roślinka, ale ja tak, tak ją podpisałem, bo no najbardziej mi to pasowało wyglądem. Dostałem od córki, gdzieś kupiła w markecie, był taki jeden listek, troszkę zdechły. Córcia mówi, weź tata do szklarni, to uratujesz. No i zobaczcie, jak rośnie. Ma się całkiem fajnie.
I idziemy do kolejnej. X Limezinger, czyli Xanthosoma Limezinger, czyli taka limonkowa Xanthosoma. Powiem wam, że ona słabo rośnie. Jest już u mnie drugi rok. Cały czas jest malutka. Nie wiem czemu. Może w przyszłym roku ją wsadzę do gruntu i zobaczymy, może będzie inaczej. Bo w doniczce, nawet w szklarni, no widzicie, no marne to, to, to jest. Kolejna roślinka, plumeria wąskolistna. Wiem, że to nie wygląda może na plumerię, ale plumerią jest. No i tak sobie tutaj wyrosła elegancko. Zobaczymy, czy zakwitnie i jak będzie wyglądał jej kwiaciorek. Kolejny egzemplarz to Musa acuminata Dwarf Cavendish. Pamiętacie, miałem takiego dużego Cavendisha, oczywiście zgnił. Cavendishe są strasznie, że tak powiem brzydko, cholernie ciężkie w zimowaniu. No i bez podlewania, czyli no ja podlewałem y, przez tą zimę trzy czy cztery razy. Przezimowały gorzej niż jak podlewałem co trzy tygodnie. Także w tym roku wracam do podlewania co trzy tygodnie i mam nadzieję, że będzie lepiej. No i tutaj mamy super wielkiego papirusa egipskiego, papirus nilowy. Zobaczcie, ile ma nasion. Co prawda z tych nasion próbowałem w zeszłym roku coś wysiać, nic mi z tego nie wyszło. Nie wiem, może nie dojrzały, może były nie zapylone. No ale roślinka naprawdę ma około dwóch metrów i wygląda naprawdę prześlicznie. No i tutaj mamy orange zielistkę. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Kolejna roślinka ze szklarni wyciągnięta. To jest papaja. Papaja przywieziona z Madery. Nasionka oczywiście. Zobaczymy, jak to będzie rosło, jak się będzie rozwijało. Tutaj mamy eukomisa czerwonego. No i tu wam pokażę hicior. Hicior, ja wiem, no trzy lata ta guawa jest u mnie. Nic się z nią nie działo. Powoli sobie rosła. No i teraz zobaczcie, coś się tutaj fajnego dzieje. Wydaje mi się, że będzie kwitła. Czyli co? Będą możliwe, że jakieś kwiaciochy i może owocki. Mam taką cichą nadzieję, że, że właśnie po zakwitnięciu zawiąże owoce. No bo to by były pierwsze owoce tej guawy u mnie. No ona już jest u mnie trzy lata. Także no kawałek czasu.
Tutaj mamy kolejną roślinkę. Jest to Passiflora manicata. Czyli to jest passiflora, która ma piękne takie duże czerwone kwiaty. W tym roku jeszcze nie zakwitła. Ja ją wysiewałem z nasionka. Póki co sobie powolutku rośnie. Kolejny bananek, który w szklarni rośnie. Musa acuminata Super Dwarf Cavendish, czyli ten karłowy, najmniejszy. Powiem Wam, że te akuminaty mi w tym roku strasznie kiepsko zimowały. Chociaż to może też być trochę mojej winy, bo no w tym roku zmieniałem pracę, no i mniej trochę, że tak powiem, przy nich tam chodziłem, bo nie miałem tyle czasu. Idziemy sobie dalej. Tutaj mamy kolejną z tych dwóch roślinek, które Wam mówiłem, że dostałem w ramach tej makrorizy. Jest to e, alo, e, Alocasia Sulawesi Green Carpet. Zobaczcie, jakie ma, no tu trochę popryskana wodą była, ale ona ma taką fajną strukturę. Nie wiem, o tym, może na tym najnowszym liściu będzie widać. Taka jest struktura normalnie, jakby był plastikowy liść. I każdy jeden kawałeczek tutaj liściorka widać. Każdą jedną żyłkę. Naprawdę fajnie to wygląda. Coś sobie tu z nią razem wyrosło. Nie mam pojęcia, co to jest. Zobaczymy. Kolejne maluszki. Agawa biało obrzeżona. Wszystkie trzy są do zbycia. Jakbyście byli zainteresowani, zobaczcie, to jest moja ręka. Nie są to jakieś wielkie sadzonki, ale, ale zawsze jak ktoś nie ma, no to fajnie mieć taką nowinkę w swojej kolekcji. Kolejny bananek to jest bananek e, z rodziny Ensete. To jest bananek, e, którego w zeszłym roku miałem kilka sztuk, miałem chyba trzy czy cztery, Ensete Le Conchieti. Jeden mi przeżył, no i został w szklarni. Powiem Wam, że one w gruncie słabo rosną. Lepiej rosną w szklarni. No on był naprawdę malutki i taki bardzo słaby po tej zimie, więc no troszkę się tutaj odbudował. Mam nadzieję, że da radę. Tutaj mamy roślinkę, która sobie rośnie razem z Gros Michelem, czyli z bananem, który niemalże wyginął. I to są łosie rogi. O, zobaczcie, dlaczego się nazywają łosie rogi. No tak wyglądają. Oczywiście jest to, to był prezent od Darka, szczupłego inaczej. Pozdrawiam go. No i zobaczcie. Gros Michel Ma się całkiem nieźle, powolutku sobie rośnie w szklarni. Postanowiłem, że skoro jest zagrożony wyginięciem, to nie będę go na zewnątrz wysadzał, niech sobie rośnie w szklarni. No i rośnie tak, powiedzmy średnio. Szaleństwa nie ma, jakiegoś wielkich przyrostów nie ma, ale, ale rośnie. Kolejny bananek, Musa acuminata Dwarf Cavendish. Tego nie muszę Wam przedstawiać jego mościa. Dostępny w każdym markecie. Także możecie go mieć za jakieś tam dwadzieścia pięćdziesiąt złotych. No różnie od wielkości sadzonki są sprzedawane. No ale jak wiadomo wszystkim wobec w sezonie pięknie rośnie, a no niestety zimą ciężko jest go utrzymać. To mam taką trochę zdobyczną roślinkę. Jest to roślinka, która została gdzieś tam, no wiecie jak to jest, nie? Gdzieś się urwie sadzoneczkę, wsadziłem w ziemię i sobie rośnie. Jest to bluszcz variegata. On ma jakąś specjalną nazwę, ale teraz jej nie pamiętam, to wam nie powiem. Ale to jest jakiś właśnie zrobiony przez jakiegoś gościa w takim celu właśnie, żeby miał tą wariegację. Może na tych młodych liściach to tak fajnie nie wygląda, chociaż widać tą wariegację. Naprawdę super bluszczyk. Tutaj mamy kolejną roślinkę ze szklarni, czyli siamruby. Siamruby, którego tam chyba pokazywałem na którymś filmie, że ścinałem, bo przestał rosnąć. No widzicie, mimo tego, że ściąłem, i tak nic z tego nie wyszło. Fajnie, że puścił odrost jeden. Tutaj gdzieś jest drugi, o. Także mam nadzieję, że przeżyje. W ogóle tego siama rubego jest bardzo ciężko przezimować. Powiem wam, że miałem w zeszłym roku dwa, dwa duże osobniki i żaden nie przeżył. Także zobaczymy, w tym roku chyba będę go zimował na macie. Tutaj kolejna roślinka Zebrina Royo. Musa acuminata Zebrina Royo. Przepiękny bananek o pięknych bordowo-zielonych liściach. Z tej strony są całkowicie bordowe. Prześliczny, ale w gruncie za bardzo no nie chce rosnąć, bo u nas jest niestety za zimno. No i tutaj kolejna roślinka to mój rarytasik. Musa acuminata Florida. Przepiękny bananek z wariegacją. Aczkolwiek jak widzicie, te najnowsze liście tej wariegacji mają dużo mniej, ale prezentuje się naprawdę ślicznie. Bardzo ładny banan, dekoracyjny. No i co by nie było, rarytasik.
Kolejny w tym rządku Musa acuminata cola marble. Dlaczego cola marble? Zobaczcie, jakie ma liściorki. No właśnie dlatego marble, od tej struktury na liściu. Prześlicznie wygląda, powoli sobie rośnie. Powiem Wam, że jakiegoś szalonego przyrostu nie widzę. Tu nawet mi zaczął ten kolejny prowadzący liść trochę przygniwać, ale to chyba przez wilgoć. Póki co, jak sobie tam zajrzałem do środka, nic się złego nie dzieje, więc mam nadzieję, że da radę i będzie ładnie tutaj u mnie rósł. Kolejna roślinka ze szklarni, plumeria. Widzę, że muszę przyspieszyć, bo już czasu naprawdę sporo minęło. Plumerię, no to większość z Was uprawia i wie, jak rośnie, także się nie będę tutaj rozwodził. Tutaj mamy tak, tutaj mamy kolokazję. Kolokazję małe mam dwie sadzonki Midori Sur. Jakby ktoś był zainteresowany, to zapraszam. Tutaj jest mamuśka. Przepięknie wygląda. Tutaj mam kolokazję Black Magic, ale to jest nowy nabytek, więc, więc no na razie Wam nie zaproponuję. No i razem z nimi też rośnie kolejna kolokazja, chyba najładniejsza z wszystkich. Na pewno poznajecie, kolokazja Mojito. Śliczna jest, prawda? No i taka nóżka tutaj. Mojito na razie mi się nie rozmnaża, ale zobaczymy, może. I idziemy dalej. Kolejna roślinka ze szklarni to jest Passiflora bananowa, którą też dostałem wysianą z nasion od Piotra. Rozrosła się, aczkolwiek w tym roku żadnych ani kwiatuszków, ani owocków nie daje. Tutaj mam jakąś brugmansję różową, którą mi złamał psiur, więc wsadziłem do gruntu i rośnie. No i tutaj jest agawa. Agawa, e, która zwana też jest łabędzią szyją od e, kwiatu, który wypuszcza. To jest agawa aten, an, atenuata? Atenuata, coś takiego. Ona tutaj wypuszcza taki wielki kwiat, jak szyja łabędzia, i na końcu kwitnie. No idziemy dalej. Bananek Musa acuminata chiliocarpa.
To jest mój niedawny zakup. Thousand Fingers, inaczej z-, y, mówiąc, bo jej kwiatostan wygląda jak tysiąc palców. Czyli taki jest taki po prostu, e, środek i, i dookoła wystają bananki. Kolejna roślinka to Macrorrhiza. Alokazję Macrorrhiza, która właśnie miała być wariegatą, ale jedna się okazała zielona, druga warie, więc to jest ta zielona. Tu jest kolejna kolokazja Milky Way, to też mój niedawny nabytek. Bardzo ładnie wygląda. Aczkolwiek dużo szybciej rośnie. Też mój ostatni nabytek Lime Splash. Nie wiem, czy dobrze, a przepraszam, Yellow Splash, czyli źle powiedziałem. Yellow Splash. Prześlicznie wygląda. No i widzicie, to są te dwa liście są u mnie wypuszczone. Także dużo szybciej rośnie niż ten Milky Way. Tutaj mamy e, Gigantea. Gigantea, ale variegata. To też jest ostatni nabytek. Zobaczcie, jakie ma piękne plameczki. Prześlicznie wygląda. Zagospodarowały, powiem Wam, że te nowe roślinki, jakie wynosiłem, to każda jedna musiałem oderwać od podłoża, bo już korzenie wyszły z doniczek. Kolejna Lemon Lime Gecko. Też prześliczna kolokazja. Zobaczcie, jaki ma fajny pieniek. Takie fajne paseczki. Biało-fioletowe. Naprawdę wygląda superancko. No i jedziemy dobrze. Dalej e, kolokazja Noble Giant. To jest mój ostatni nabytek. Dwie sztuki kupiłem. Zobaczymy. Podobno jest bardzo trudna do, do utrzymania. Zobaczymy, czy u mnie przeżyje, czy nie. Się okaże. Kolej, kolejna roślinka to jest, e, to już nie jest kolokazja, tylko to jest Caladium Painted Frog. Zobaczcie, jaka ładna. Liściorki są naprawdę prześliczne. Alokazja, alokazja Macrorrhiza varie. No i to jest ta, którą dostałem tak długo wyczekiwaną. Jak widzicie, wariegacja oczywiście jest. Czekam, aż puści jakieś maluszki. No wygląda prześlicznie, fajnie by było, żeby się rozmnożyła. No i ostatnia z tego rządku e, alokazja Gagaena varie.
Wariagacji tutaj niewiele jest. Chociaż wam powiem, o, tak, na tym listku troszkę widać. A ja ją kupiłem z tym jednym listkiem, takiego maluszka. Właśnie miała dużo wariegacji. Także, kurczę, ale już długi jest ten odcinek, także w tym momencie zakończę i zrobię część drugą. Także trzymajcie się na razie, cześć i zapraszam na część drugą.